Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, stajemy dzisiaj w tym miejscu w obecności Maryi, która płacze. Patrząc na jej łzy, można w swoim sercu zadać jej pytanie: Maryjo, czemu płaczesz? Albo nad kim płaczesz? Czy dzisiaj Maryja płacze? A jeżeli płacze, to dlaczego? Co to za płacz? Jej łzy tak naprawdę przenoszą nas na to miejsce, gdzie Chrystus stanął i patrzył na Jerozolimę i zaplakał. I tutaj też możemy postawić pytanie, dlaczego, Jezu, płaczesz? On odpowiedział, jak chciałem Ciebie zgromadzić, ale nie rozpoznałeś czasu swego nawiedzenia. Czy Bóg płacze? Jeżeli płacze, to dlaczego? Tak, płacze. Płacze dlatego, że został odrzucony. Ale czy ten płacz jest taki jak człowieka, który czuje się odrzucony? Nie, drogi bracie i siostro, ten płacz ma absolutnie inne podłoże i inną naturę. To jest odrzucona miłość. Płacz miłości, która płacze nad podjętą decyzją człowieka, a ta decyzja jest zgubna dla samego człowieka. To jest inny płacz. I niech nam pozwoli bliżej do tego się przyjrzeć przypowieść z filmu Mela Gibsona Apocalypto. Tam jest jeden taki fragment, gdzie to plemię przed tym wszystkim, co miało się wydarzyć rano, siedzi koło ogniska i jeden z tych starszych opowiada taką przypowieść. Człowiek usiadł w samotności, pogrążony w smutku.
Wtedy wszystkie zwierzęta zbliżyły się do niego i powiedziały: nie chcemy, abyś był tak smutny. Poproś nas, o co tylko chcesz, a dostaniesz to. Człowiek rzekł: chcę mieć dobry wzrok. Sęp na to: dam ci mój. Człowiek powiedział: chcę być silny. Jaguar na to: będziesz tak silny jak ja. Człowiek rzekł: chcę poznać tajemnicę ziemi. Wąż mu odpowiada: poznasz je z moją pomocą. I tak człowiek rozmawiał ze wszystkimi zwierzętami. A kiedy otrzymał od nich wszystkie umiejętności, odszedł. Wtedy sowa rzekła do pozostałych zwierząt: teraz człowiek dużo wie i ma wiele umiejętności. Boję się tego. Na to jeleń: człowiek otrzymał wszystko, czego potrzebował. Teraz przejdzie mu smutek. Ale sowa odpowiedziała: nie. Zobaczyłam w człowieku dziurę tak głęboką, jak głód, którego nie można zaspokoić. To ona, ta dziura, czyni go smutnym i powoduje, że chce coraz więcej. Człowiek będzie zdobywał coraz więcej i więcej i więcej, aż przyjdzie dzień, kiedy świat rzeknie: nie mam już nic więcej do ofiarowania. Drogi bracie i siostro, co to za dziura? Co to za przepaść? To serce człowieka, które jest stworzone na miarę Boga. I nikt i nic nie może zaspokoić tego pragnienia. I niezaspokojone to serce staje się podobne do czarnej dziury w kosmosie, która niszczy wszystko, co do niej się przybliży.
Drogi bracie i siostro, Bóg stworzył mnie i ciebie dlatego, aby przebywając w Nim, napełniając się Nim, doświadczał i przeżywał miłość i abym był szczęśliwy. Odrzucając Boga, tak naprawdę wybieram dla siebie straszną rzeczywistość, pustkę. I ta pustka nie jest pasywna, ona jest aktywna, dlatego że ona nie daje pokoju. I kiedy nie jest zaspokojona, ona staje się agresywna. I sam człowiek nie wie, dlaczego jest tak agresywny, dlaczego tyle zła. Niezapełnione to serce powoduje to, że człowiek nie czuje się kimś i cały czas żyje w strachu. Cały czas musi udowadniać komuś, że jest kimś. I wszystkie zasoby, wszystkie instrumenty, wszystkie talenty, wszystko, co posiada, wykorzystuje tylko dlatego, aby udowodnić sobie i innym, że jest kimś. To pęknięcie poczęło się z ogrodu Eden, gdzie człowiek kuszony szatanem odrzucił Boga. I jako skutek schował się potem w krzakach, pędzony strachem i wstydem, i zasłonił się, nie zaakceptował siebie. Drodzy bracia i siostry, niezależnie od tego, czy ktoś wierzy w to, czy nie wierzy, czy ktoś przyznaje rację temu, czy nie, ale tobą rządzi twoje serce. I już od ciebie i ode mnie zależy, czy ono jest pustką, czarną dziurą, czy jest miejscem pokoju, miejscem radości. Pan Jezus wstanął, jak czytamy w Ewangelii Jana w 7 rozdziale, 37 wiersz i następny. Powiedział, jeżeli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. Niech przyjdzie. Niech przyjdzie do mnie i pije. I wierzy we mnie, niech, jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
Rozmawiałem z jednym żołnierzem, który doświadczył niewoli w rosyjskich więzieniach jako jeniec. Opowiadał o bardzo strasznych katuszach, o męczeniu prądem, biciu, głodzie. On mówił, że przez zadawanie bólu ciału oni chcieli zniszczyć go jako osobę, że nie jest potrzebny ani państwu, ani rodzinie, ani jednostce, w której on służył. Po prostu jesteś nikim i nic od ciebie nie zależy. Nawet nie masz prawa zadbać o siebie. Jeżeli coś będziesz polepszał dla siebie, to od razu będziesz bity. I mówi, że już byłem na takiej krawędzi, że chciałem, aby mnie zabili. Ja prosiłem ich, zabijcie mnie, żeby skrócić czas tej męki. I w jednym momencie, kiedy przechodził przez korytarz, kiedy go prowadzili przez korytarz, niedaleko stała cerkiew i on przez okno zobaczył krzyż. I mówi, kiedy wróciłem do celi, ten krzyż cały czas stał mi w oczach. Ja wtedy zacząłem się zwracać do Niego, do Boga. I mówi, w jednym momencie moje serce wypełniło takie ciepło, taki pokój, taka radość, że ja poczułem w sobie siłę. Ja doświadczyłem Jego obecności tam, w więzieniu. I co ciekawe było określenie, że tam, w niewoli, ja się poczułem pierwszy raz w życiu wolnym. Drogi bracie, droga siostro, bez Boga ja i ty jestem niebezpieczny jak dla siebie, tak i dla innych. Bez Boga jestem niebezpieczny. I nie ma coś takiego, że to jest mój grzech, to jest moja sprawa. Nie ma czegoś takiego. Bo jeżeli ktoś zje czosnek i idzie do autobusu, to już nie jest jego prywatna sprawa. Od tego, kto jest w moim sercu, zależy to, jakim jestem. Jeżeli pozwolisz, że w twoim sercu będzie pustka, będziesz przyczyną cierpienia jak dla siebie, także i przyczyną cierpienia dla innych, bo będziesz nieszczęśliwy. I ta wojna, która jest rozpętana, i tyle jest ofiar, i tyle jest cierpienia, ona się zaczęła w sercu człowieka.
Ona się tam zaczęła. I każdy z nas jest początkiem czegoś w swojej rodzinie, w swoim mieście, w swojej parafii, w swoim państwie. Każdy jest przyczyną czegoś. Ale pytanie, czy życia wiecznego. Pan Jezus przychodzi do nas. Przychodzi dlaczego? Dlatego, że smutek mojego i twojego serca woła do Niego. Przyjdź. Ci, którzy nawet zaprzeczają Boga i są agresywni w stronę Boga, to ich agresywność jest nic innego jak krzyk o Boga. I Bóg odpowiedział na ten krzyk. I przychodzi i mówi, ja sam dam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. On przychodzi do mnie i do ciebie. Przychodzi przez Kościół, przychodzi przez sakramenty. Ale ja mogę odrzucić, mogę nie skorzystać. I nie przyjmując i odrzucając, ja powoduję to, że wychodzę na drogę nieszczęścia. I Bóg nad tym płacze, że odrzuciłem. To boli Boga, to boli Jego serce. Ale On nie przestaje przez to miłować. On nie przestaje być wierny. I On za każdym razem przychodzi do ciebie i do mnie. Drogi bracie, droga siostro, warto sobie zadać pytanie dzisiaj, czy Pan Bóg nie płacze nad moim sercem? Czy Pan Bóg nie płacze nad Polską? Czy Pan Bóg nie płacze nad światem? Co wybieram? Te łzy Maryi przypominają nam wolę Boga, że On chce, aby moje, Twoje serce było pełne, było szczęśliwe, było pełne pokoju. Aby ono nie było odkurzaczem, tylko było tym, które tworzy, które jest instrumentem dobra, które jest instrumentem miłości. Dlatego szatan walczy o każdego z nas, żeby oddzielić od Boga. Parę dni temu miałem rozmowę z jednym mężczyzną, który zostawił kościół i powiedział, nie będzie chodził do kościoła, bo tam z księdzem się pokłócił.
Ja mówię, a czy to jest sprawiedliwe? Popatrz na krzyż. Popatrz. To jest cena Twojego odkupienia. On za ciebie umarł. I On tobie daje wszystko. I ty to wszystko odrzucisz przez kogoś? Czy to jest sprawiedliwe? Czy to jest sprawiedliwe w stosunku do Boga? I czy to jest sprawiedliwe w stosunku do ciebie, do twojego serca, które pragnie Boga, które poszukuje Boga? Czy to jest sprawiedliwe i mądre? Przecież lekarz też może być chory, ale ma lek. Drogi bracie, droga siostro, to, co Bóg mi i tobie daje, to, co ja otrzymuję w Kościele przez Słowo Boże, przez sakramenty, pozwala mi dotknąć samego Boga i pozwala Bogu dotknąć mojego i twojego serca. I to jest bardzo ważne, ten kontakt. Bez tego kontaktu mogę być bardzo tradycyjny, jak mówią, mogę być bardzo religijny, różne tradycje i tak dalej, ale nie chodzi o to. Tak jak katecheta. To nie jest nauczyciel, który przekazuje wiedzę. Katecheta to się dzieli tym, czym sam żyje. On przekazuje swoje doświadczenie kontaktu z Bogiem. I tak jak katechetę, tak jak księdza boli to, że ktoś odrzuca Boga i on będzie szukał, jak dojść, żeby przybliżyć i pracować nad sobą. Różnymi sposobami szatan będzie chodził za każdym z nas, aby oderwać, aby odprowadzić od Boga, aby zostawić moje, twoje serce pustym, bo resztę zniszczenia człowiek dokona sam. Zniszczy i siebie, i zniszczy wokół siebie innych. Dlatego pilnujcie, drodzy bracia i siostry, pilnujcie swoich serc. Nie pozwólcie sobie zabrać Boga. Nie pozwólcie. Bo jak zabiorą wam Boga, zostaniecie nędznikami, sterowanymi z zewnątrz.
i nieszczęśliwi. To się od tego zaczyna. Pilnujcie swoich serc, bo to jest centrum. Pilnujcie jedności z Bogiem, bo od tego zależy, kim będziecie tutaj i gdzie będziecie tam. Mamy wielki dar, mamy wielką łaskę, że znamy Boga, że mamy do Niego dostęp. I prośmy Go pokornie, prośmy wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, aby pomogła każdemu z nas zachować swoje serce w jedności z Bogiem, aby ono wypełnione miłością, które doświadcza tego pokoju, mogło i innym pomóc go spotkać. Niech to, co pragnie Bóg, zrealizuje się w życiu każdego z nas. A Bóg pragnie mojego i Twojego szczęścia.